Bez zbędnych wstępów zaczynamy od porównania września i października. Skupię się tylko na tych liczbach z sumy. Widzicie, 8000 euro jest już w tym momencie na moich platformach inwestycyjnych, także to jest około 1000 euro więcej niż w poprzednim miesiącu. I te zarobki też troszkę poszły do góry, 4 euro do góry, także tu już widzicie, jak działa procent składany. Bardzo fajnie. Lecimy dalej do platform. Zaczynamy od Mintosa. 1300 euro, 11%. Ten procent troszkę poszedł do dołu, tam 0,13%, także to mnie nie martwi. Wiadomo, jakby to było 2%, 3%, no to już może zacząłbym działać, ale jeżeli to jest w granicach 0,5%, to jest ok. Dalej Envestio, 1500 euro zainwestowane. Widzicie, że żadne pieniądze jakby nie leżą bezczynnie na moim koncie, bo ostatnio pojawiło się nawet kilka przyzwoitych inwestycji, więc tam wszystko, co było na koncie, jakieś tam grosze dodatkowe, to zainwestowałem. Dalej mamy Crowdestor, około 1000 euro zainwestowane. Tutaj 5 euro zarobiłem więcej niż w poprzednim miesiącu, także powoli to moje koło i zarobki się napędzają. Około 16% zwrotu, także też super. Lecimy Fast Invest. Tu wiem, że obiecałem Wam, że zmienię te złotówki na euro. No nie zmieniłem, nie chciało mi się, nie będę was tam kłamał, że byłem zajęty czy nie zajęty, wiadomo, każdy jest zajęty. Mi się po prostu nie chciało tego robić. Zrobię w tym miesiącu, a może nie zrobię, zobaczę od humoru, więc ale też procent jest fajny, więc nie mam żadnych negatywnych komentarzy, tu nic się nie dzieje, a negatywne komentarze się pojawią później. Lecimy Crowdestate. Tutaj nie wiem, o co chodzi za bardzo z tym procentem, dlatego że jak widzicie, wszystkie moje inwestycje, to jest praktycznie wszystko jest powyżej 11%, no tutaj mamy 10,9, ja to podciągnę pod 11 i mimo tego to mi pokazuje 8,8. Myślę, że jednym z powodów może być to, że jest na moim koncie około 89 euro, które nie są w nic zainwestowane. To jest spowodowane tym, że na Crowdestate można inwestować od minimalnie 100 euro, dlatego ja muszę poczekać, aż zarobię te dodatkowe tam 11-12 euro i wtedy zainwestuję w nową jakąś tam pożyczkę i mam nadzieję, że to wtedy pójdzie do góry, bo na razie mi się nie podoba to, dlatego że moje takie minimum to jest wiadomo 10-11%. Lecimy dalej, Swapper. Swapper mi się bardzo, bardzo nie podoba. Dlaczego? Dlatego, że on zaczął skakać. Na początku, tam pamiętacie, wcześniej było, zaczęło się od 11%, czy nawet 12, jak tu widzicie, czy tam 12,5. Potem przeszło do 7, ja wtedy dużo wypłaciłem, potem znowu podskoczyło do 10, postanowiłem wpłacić, teraz znowu spadło do około 8, dlatego nie podobają mi się te fluktuacje i postanowiłem, że całą tą kwotę ze Swapera wypłacam, Swaperowi już dziękujemy, a pieniążki pójdą sobie na inne platformy, po prostu jakoś to rozdzielę po różnych platformach, albo po prostu dodam na jedną platformę, która jakoś tam się moim zdaniem wyróżnia. Dalej Bulk Estate, 175 euro mam zainwestowane, 25 euro otrzymam, także to jest około 14%, moim zdaniem bardzo fajny zwrot. Te pieniądze otrzymam dopiero w 2020, teraz tam jakieś tam groszowe takie odsetki dostaję, także dlatego widzicie, że ten balans konta jest dosyć biedny, jeżeli chodzi o gotówkę. Dalej Robocash, tutaj mam 1000 euro, bardzo fajna platforma, tutaj jakieś 50 euro jest cały czas niewykorzystane, nie wiem dlaczego, być może, że to jest moja wina, być może nie, dzisiaj w to zajrzę. 8,5 euro zarobiłem w poprzednim miesiącu, także tutaj wszystko jest naprawdę stabilnie, co miesiąc praktycznie pamiętam, że poprzedni miesiąc tam było 8,66 euro, więc wszystko jest na mniej więcej takim samym poziomie. Bardzo mi się to podoba, jak nie ma właśnie tych przeskoków, także tu pieniążki trzymam i sukcesywnie sobie dodaję. Dalej mamy Kucal. Widzicie wszystkie moje zarobki, czyli tu mi wypłacili w czerwcu, tu mi wypłacili 3,5 euro w lipcu, no i wszystko to możecie sobie zobaczyć. Tu jeszcze możecie zobaczyć ten plan, który jeszcze nie został wypłacony, dlatego że to przyjdzie, o, tu za kilka dni, tam 3 euro, 3,5 euro dostanę. Fajnie, coś sobie kupię może. Nie, no nie, inwestujemy, inwestujemy i korzystamy z procenta składanego, nie wypłacamy pieniędzy na razie. Jesteśmy młodzi, nie wypłacamy pieniędzy, za kilka, może kilkanaście lat będziemy wypłacać. Tyle, nie ma więcej komentarzy. Jakby ta sekcja starych platform tu się zamyka. Mamy jeszcze dwie nowe platformy, które Wam chciałem przedstawić. Pierwsza to jest Viventor. W Viventora 3 tygodnie temu zainwestowałem około 400 euro. Mamy około 15% zwrotu. Viventor to są pożyczki biznesowe. Także ten zwrot jest naprawdę, naprawdę fajny. I to tutaj dużo jakichś tam ciekawych wykresów. Co? No zainwestowałem 3 tygodnie temu, więc wiadomo, nie ma się co spodziewać jakichś fajerwerków, tam pół euro już zrobiłem, wiadomo, że dopiero za miesiąc będę Wam mógł przedstawić, jak to wygląda, dlatego że wtedy będziecie widzieli całą cały miesiąc, nie? Także zobaczycie, jak to zaczynają te pieniądze pracować w perspektywie całego miesiąca. Lecimy dalej. Wise Fund. Tu też zainwestowałem około 400 euro, tu już zarobiłem troszkę więcej. Przez te 3 tygodnie udało mi się wyciągnąć około 5 euro. Fajnie, to też są pożyczki biznesowe. Polecam ogólnie te dwie nowe platformy, łatwe w nawigacji, mają te gwarancje wykupu, więc są w miarę bezpieczne. Wiadomo, ale no, na inwestycjach możecie stracić, ale jeżeli chodzi o ogólną jakby moją gamę moich inwestycji, te platformy są dosyć bezpieczne. Tutaj jakby zamyka się miesiąc październik. Jeśli chodzi o następny miesiąc, to chcę już jeszcze bardziej dywersyfikować sobie to swoje portfolio, dlatego będę skupiał się na nowych gałęziach inwestycji. Także mam nadzieję, że jesteście zainteresowani, jak te gałęzie będą wyglądały. No to będzie giełda, już wam powiem, więc myślę, że nie będę dodawał za dużo pieniędzy na te platformy tutaj, które mam, ale już postaram się więcej zainwestować na giełdzie w przyszłym miesiącu, ale wiadomo, że później sukcesywnie będę dokładał do jakby każdej dziedziny mojego portfolio. A tam później jeszcze przyjdą nieruchomości, ale to już jest dłuższy temat i potrzebuję <laughs> więcej pieniążków na nieruchomości, bo nieruchomości tanie nie są. Tyle. Zamykam portfolio. Dzięki wielkie za poświęcenie waszego czasu. Mam nadzieję, że te platformy i ogólnie cały temat inwestycji udaje mi się Wam jakoś ułatwić i też no, po prostu sprawiam, że mniej boicie się inwestować pieniądze, bo trzeba inwestować pieniądze. Naprawdę inwestycje są bardzo ważne i za kilka lat, jak podejmiecie teraz decyzję, to za kilka lat naprawdę mi podziękujecie. Miłego weekendu, dostaniecie to w piątek albo sobotę, także trzymajcie się i do zobaczenia. Pozdro!